Się nasze latarnie. Bądź z nami w kontakcie, Panie Boże, chociaż diabeł robi nam zwarcie. Niechaj iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapali wysoko nasze latarnie. Niechaj iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie. Bądź z nami w kontakcie, Panie Boże, chociaż diabeł robi nam zwarcie. Niechaj iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie. Niechaj iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie. Bądź z nami w kontakcie, Panie Boże, chociaż diabeł robi nam zwarcie. Niechaj iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie. Niechaj iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie. Bądź z nami w kontakcie, Panie Boże, chociaż diabeł robi nam zwarcie. Niechaj iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie. Niechaj iskra miłości między nami przeskoczy, niech zapalą się nasze latarnie.
Jeszcze zapomniałem powiedzieć, w czasie mszy świętej dzisiaj o godzinie 16 zgromadźmy się wszyscy w jednym miejscu.